Cześć, witam na kanale Niezdecydowanego Multihobbysty. Dzisiaj mamy sześć różnych zdrapek po pięć złotych każda. Um, kurczę, znowu krzyżówka, która bardzo długo się drapie. <laughs> Dobra, odstawimy sobie ją. I to też. Zaczniemy od Multivabank. Dobra. Zdrap twoją liczbę, znajdź ją w grach od jeden do dziesięciu i wygraj kwotę z pola wygrana przypika-, przypisaną do danej gry. Znajdź symbol razy dwa lub razy pięć, aby pomnożyć kwotę z pola wygrana razy dwa lub razy pięć, przypisaną do odpowiedniej gry. Wygrane sumują się. Dobra. Yy, mam nadzieję, że coś wygramy, bo ostatnio było fatalnie z dyszkami, także lecimy. Moja liczba to dwadzieścia cztery i szukamy dwudziestki czwórki. No i co, połowa za nami. Jak na razie nie widzę dwudziestki czwórki. Dalej nic. No i co? Przedostatnia gra. I ostatnia. No i niestety... No nie ma. Nie ma niestety dwudziestki czwórki, także... Także co? No, w tym nic nie wygraliśmy. Lecimy dalej. Diamentowe siedem. dziesięć szans na wygraną. Znajdź siódemkę i wygraj przypisaną do niej kwotę. Znajdź niebieską siódemkę i przypisaną... A, i przypisaną wygraną pomnóż razy dwa. Znajdź diament i przypisaną wygraną pomnóż razy trzy. No dobra, lecimy. pięć, trzy, trzy, sześć, sześć, cztery, cztery, dwa, pięć i dziewięć. Czyli co? Kolejna zdrapka, w której nic nie wygraliśmy. Lecimy dalej. Cash. No więc, jeżeli jakakolwiek z Twoich liczb jest taka sama jak któreś z wygrywających liczb, wygrałeś przypisaną do niej kwotę. Wygrane sumują się. Dobra, wygrywające liczby to dwadzieścia siedem, cztery, trzydzieści trzy i osiemnaście.
Niestety w pierwszej linii nic. Zobaczymy drugą. I tutaj także nic. Ja to chyba mam jakiegoś mega pecha ostatnio. No bo już piętnaście złotych poszło. A tu dalej nic. Dobra. Ekstra pensja. Jeżeli jakakolwiek z Twoich liczb jest taka sama jak któraś z wygrywających liczb, wygrałeś przypisaną do niej kwotę. Na polu Twojej liczby znajdź dwa razy napis ekstra pensja i wygraj główną wygraną. Dobra, lecimy. Nasze liczby. dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery, szesnaście i trzydzieści jeden. I lecimy. Oczywiście nie ma. I lecimy dolną linię. I znów nic. No cóż. Lecimy dalej. Czarna perła. Jeżeli jakakolwiek z Twoich liczb jest taka sama jak któraś z wygrywających liczb, wygrałeś przypisaną do niej kwotę. Na polu Twojej liczby znajdź czarną perłę i wygraj wszystkie wygrane z pola gry. Dobra, lecimy. Yy, nasze liczby. trzydzieści pięć, czternaście, trzydzieści sześć i trzy. Dobra. Bardzo ta warstwa ścieralna jakaś taka twarda. No ale co? I tak nic, niestety nic nie ma. A lecimy drugą linię. No i co? No jakiś mega niefart. No mega niefart, bo pięć zdrapek po pięć złotych i w żadnej nie było nic. To co? Na koniec krzyżówka, których nie lubię, <laughs> więc dużo czasu zajmują i średnio z wygranymi. No, dobra. Zdrap pola twoje litery i odkryj osiemnaście liter. Twoje litery zdrap tyle razy, ile występują na obu krzyżówkach i słowie bonusa. Szczegóły na odwrocie. Dobra, lecimy.
Um, dobra, tutaj są wszystkie literki inne, także z tego co, co kojarzę, no to e, gdy są wszystkie inne, to niestety nic nie wygrywamy lub bardzo dużo, więc pewnie nic. No ale dobra, o, poświęcę chwilę i zdrapię te wszystkie litery. Chyba poza... No za ten, zapauzuję, zdrapię i wrócę. Jak już zdrapię wszystko, to nie ma sensu tyle czasu drapania, to bez sensu w ogóle, żebyście czekali. Dobra, jestem już, trochę to trwało. No tak jak mówiłem, niestety tu mamy dwa słowa, tu mamy dwa słowa, w bonusie brakuje jednej litery. No więc nic nie wygraliśmy niestety. Um, więc dzisiaj sześć zdrapek po piątce. Jaki z tego wniosek? Um, dzisiaj drapaliśmy sześć zdrapek po piątce. Ostatnio drapaliśmy mm, trzy zdrapki po dyszce, czyli sześćdziesiąt złotych, tak? sześćdziesiąt złotych za sześćdziesiąt złotych mielibyśmy sześćdziesiąt zdrapek po złotówce i mój wniosek jest taki, że lepiej kupić sześćdziesiąt zdrapek po złotówce niż pięć po sześć po piątce i trzy po dyszce, bo jest mniej szans na wygraną, tak? No, no my nie wygraliśmy teraz kompletnie nic, także wolałbym kupić sześćdziesiąt zdrapek po złotówce. Dobra, tu będą statystyki. Dzięki za oglądanie. Do następnego razu. Cześć.